Siema, witaj przyjacielu, tutaj ja, Zacny, a dzisiaj porozmawiamy sobie, to znaczy pośmieszkujemy sobie z ekipy Mrożona, to znaczy <clears throat> z ekipy Friza. <laughs> I przedstawię to wam w wersji pudełkowej, całą tą manianę, którą odwalili, moim zdaniem, subiektywnym zdaniem i tak dalej. Więc są trzy podpunkty najważniejsze. Zacznijmy od pierwszego, inaczej AliExpress. Dobrze wiemy, że ekipa wydała to w trzech różnych formach: zwykłej płyty, później płyty z super opakowaniem plus e, kolekcjonerska wersja dla prawdziwych koneserów, influencerów ekipy. No i oczywiście, jak wiemy, no okazało się, że trzy przedmioty, co najmniej trzy przedmioty prawdopodobnie są z AliExpress. Kompletna maniana, inaczej wam przypomnę, zielona linijka do oczu, jakaś moherowa czapunia i jakaś osiedlowa nereczka. <laughs> A chciałbym wam przypomnieć, że ekipa ma swoją własną markę odzieżową, jak jest Ekipa to nosi. Zamiast dawać te trzy nędzne przedmioty, mogli dać jeden konkretny, na przykład t-shirt z wyjątkowym wzorem tylko do tego jego boksu kolekcjonerskiego. To byłoby wyróżnienie osoby, która wydaje czterysta złotych. Chciałbym jeszcze przypomnieć, że w tym pudełku jeszcze jest e, bilet na ich koncert i miejmy nadzieję, że chociaż koncert będzie zacny i majestatyczny, a nie jak te przedmioty z AliExpress. Drugą rzeczą, do której można się przyczepić, to jest oczywiście poczucie wyjątkowości, bo wiecie, wydajecie czterysta złotych i niby wam Jupitery obiecały, że nutki, poszczególne nutki, które będą w tej wersji kolekcjonerskiej, będą tylko w tej wersji kolekcjonerskiej. A co się okazało? Oczywiście wszystkie nuty trafiły do Spotify'a i na kanał na ekipy. Nie wiem, gdzie jest tutaj wyróżnienie osoby, która wydaje na to czterysta złotych. I sobie tak myślę, ja dobrze pamiętam w starożytnych czasach YouTube'a, kiedy jeszcze był taki raper Gibson, <laughs> który wydawał swoją płytę, to on stawił muzykę tydzień później po wydaniu swojej płyty, bo uznał, że to będzie takie fajne wyróżnienie dla osób, które zakupią u niego płytę. Więc plus dla Gimpera, a minus dla ekipy. No niestety, nie, no nie oszukujmy się. Delikatna, no takie... <clears throat> I ostatnią rzeczą, do której można jeszcze się przyczepić w tej całej płycie, to jest pewna nutka, która brzmi bardzo znajomo. Oczywiście chodzi o nutę Shadow, gdzie ludzie zauważyli, że jest bardzo podobna, być skrajnie podobna do nutki twórcy ala Zajcew? Zajce? Nie wiem, jak się czyta tego gostka, przepraszam, ale jak sobie odsłuchacie jego nutkę i nutkę ekipy, to zauważycie, że tu jest zbyt podobne, inaczej, jak to powiem, inspiracja weszła na wyższy level, inaczej ktoś by mógł powiedzieć, że to jest, nie wiem, skradzione, czy też skopiowane i delikatnie przerobione.
Ale oczywiście ja tego nie mówię. Ja tylko tak mówię, wiadomo, na YouTubie nie mówi się, że ktoś kradnie, czy ktoś kopiuje, tylko ktoś się za mocno zainspirował. Więc trochę słabo, wiadomo, pewnie było dużo pracy i uznali, że no wiecie co, no weźmy coś jakiegoś gotowca z internetu, sobie delikatnie, prawdopodobnie przerobimy i będzie fajnie, ludzie i tak nie zauważą. No niestety, ludzie zauważyli. A ekipa, oczywiście to co zawsze robi ekipa, kiedy zrobi troszeczkę większą manianę, to biorą wodę w ustach. Tak samo było z, jak dobrze pamiętamy, z kursem Friza, który był na początku reklamowany jako super kurs, staniesz się top youtuberem, Jupiterem w ogóle. A później się okazało, że to jest taki bardziej fanfic dla fanów niż taki bardziej kurs. I za taką, wiecie, jedna osoba na YouTubie, chodzi tu o wobec obiektywu, która reklamowała swoją turbomaturę, została zjechana na YouTubie przez generatora Frajdy za złe podejście marketingowe do swojego produktu. Coś podobnego, co zrobił właśnie FRIZ. Więc podsumowując całą tą malutką aferkę z płytą, można powiedzieć, że FRIZ, no powiedzmy, obronił się obronną ręką, bo to on jest, jak się to mówi, członek ekipy, inaczej jest niezniszczalny jak dubiel, więc mam nadzieję, że wam się film spodobał. Zostawcie łapkę i suba, a my będziemy się widzieć już w następnych odcinkach. I pamiętajcie, bądźcie zawsze uśmiechnięci i dbajcie o swoich influencerów, bo oni tak szybko odchodzą.